Kaminoanie byli odizolowaną rasą, która unikała kontaktów z innymi cywilizacjami, chyba że zostali wynajęci jako specjaliści od klonowania. Mimo to zdarzył się wyjątkowy przypadek. Jedna z Kaminoanek opuściła swój zamknięty świat, wyszła do ludzi i zapisała się w historii jako jedyna kaminoańska Jedi. Historia Kiny Ha rozpoczęła się na oceanicznej planecie Kamino. Dokładny rok jej narodzin pozostaje nieznany, ale wiadomo, że miało to miejsce przed wojnami mandaloriańskimi. Początkowo niczym nie wyróżniała się spośród swoich rodaków i prowadziła życie zwyczajnej specjalistki od klonowania. Jednak pewnego dnia jej los uległ dramatycznej zmianie. Jeszcze przed osiągnięciem pełnoletności została wytypowana do udziału w genetycznym eksperymencie mającym na celu przygotowanie jej do długich podróży hiperprzestrzennych. Misją Kiny miało być zbieranie informacji o sytuacji w galaktyce na zlecenie premiera Kamino. Wprowadzone modyfikacje genetyczne radykalnie zmieniły jej organizm. Proces starzenia został zatrzymany, a długość życia Kiny stała się potencjalnie nieograniczona. Nikt nie wiedział, ile dokładnie jej organizm będzie w stanie funkcjonować. Jednak przewrotny los sprawił, że misje, do których ją przygotowywano, nigdy nie doszły do skutku. Kina czuła się zawiedziona i wkrótce zaczęła odczuwać brak celu. Wypełniały ją smutek i frustracja związane z niemożnością wykorzystania swoich nowych możliwości. Z czasem zaczęła czuć się coraz bardziej wyobcowana. Widziała, jak rówieśnicy, z którymi dorastała, wyruszali na pielgrzymki do zatopionych miast, starzeli się i odcinali od niej. Gdy Kina osiągnęła dorosłość, jej życie po raz kolejny odmieniło się nieoczekiwanie. Ujawniła się w niej wrażliwość na moc. Dla innych Kaminoan była to szokująca i niewiarygodna wiadomość, gdyż nigdy wcześniej żaden przedstawiciel tej rasy nie przejawiał zdolności do posługiwania się mocą. Kaminoanie uważali się za rasę nadrzędną, która osiągnęła perfekcję dzięki własnym decyzjom i ciężkiej pracy. Eksperyment oraz odkrycie w sobie zdolności do korzystania z mocy zmienił sposób, w jaki Kina postrzegała galaktykę oraz własną rasę. Zamiast pogardy wobec niedoskonałości, którą charakteryzował się jej lud, zaczęła dostrzegać piękno w różnorodności i niedoskonałych jednostkach. Jednakże dla Kaminoan wrażliwość na moc była oznaką niedoskonałości, która kłóciła się z ich ideałem perfekcji. Kina Ha stała się wyrzutkiem. Jej dawni współziomkowie traktowali ją z pogardą i unikali kontaktu, a ona sama musiała zmierzyć się z odrzuceniem i jeszcze większą niż dotychczas samotnością. Kina nie była w stanie dłużej znosić traktowania jej ziomków oraz zaczęła obawiać się, że zostanie poddana tak zwanej reedukacji, co było niczym innym jak praniem mózgu.
Nie chcąc tracić wspomnień i swojej wyjątkowej osobowości, postanowiła porzucić życie na Kamino. Opuściła planetę, by podróżować po galaktyce, nie w ramach misji wyznaczonej przez rząd Kamino, lecz z czystej ciekawości i potrzeby odnalezienia miejsca, które mogłaby nazwać domem. Przez stulecia przemierzała różne zakątki galaktyki, aż los zetknął ją z trandoszańskim mistrzem Jedi Krasdokiem. Krasdok był zbuntowanym Jedi, który porzucił struktury zakonu z powodu niezgody z decyzjami Najwyższej Rady. Uważał, że zakon Jedi powinien bardziej stanowczo reagować na narastające zagrożenie ze strony Sithów i schizm w zakonie. Dlatego opuścił Coruscant i udał się na zewnętrzne rubieże, gdzie bronił lokalnej ludności przed niebezpieczeństwami. Widząc potencjał w Kinie Ha, Krasdok postanowił wyszkolić ją na Jedi. Trening trwał wiele lat i obejmował naukę korzystania z mocy, budowę miecza świetlnego, sztuki walki, a także dyplomacji. Choć porzucił zakon, Krasdok dołożył wszelkich starań, by Rada Jedi uznała szkolenie Kiny za oficjalne. Zgłosił jej status jako swojego padawana, a po naradzie Rada zgodziła się uznać jej szkolenie za zgodne z zasadami zakonu, choć niechętnie przyjmując do wiadomości, że zbuntowany Jedi wziął pod skrzydła ucznia. I w końcu nadszedł ten dzień, gdy Kina została pasowana, a gdy jej mistrz zmarł, wzięła sobie za cel kontynuowanie jego misji i niesienie pomocy ludziom na zewnętrznych rubieżach. Przez stulecia stała się symbolem bezpieczeństwa i wsparcia dla słabszych, broniąc ich przed zagrożeniami takimi jak najazdy Mandalorian czy intrygi Sithów. Choć była świadkiem wielkich wydarzeń, takich jak wojny Jedi z Mandalorianinami, czy późniejsza wojna domowa Jedi, Kina nigdy nie angażowała się w nie bezpośrednio. Wierność naukom Krasdoka, który nauczył ją ufać bardziej kodeksowi Jedi i własnej intuicji niż decyzjom Rady, skłaniała ją do pozostawania na uboczu polityki zakonu. Mimo to kilka razy odwiedziła świątynię Jedi na Coruscant, głównie w momentach kryzysowych, oferując swoje wsparcie mieszkańcom Republiki. Jednak życie Kiny Ha nie było pozbawione rozrywki. W wolnych chwilach potrafiła znaleźć czas na prostsze przyjemności, takie jak uczestnictwo w seansach holowidów czy gry w pazaka w kantynach, gdzie często oszukiwała, ujawniając swoje przebiegłe i pełne humoru usposobienie. Po wiekach poszukiwań Kina Ha w końcu odnalazła spokój na planecie Worusku. Tam w roli mędrczyni wspierała miejscową ludność, dzieląc się swoją wiedzą i doświadczeniem. Jej spokojne życie zostało jednak brutalnie przerwane, gdy doznała przerażającej wizji mocy. Ujrzała niezliczone szeregi żołnierzy otoczone aurą ciemnej strony, pochodzące z jej ojczystej planety Kamino. Rozumiejąc, że wizje mocy często zwiastują przyszłość, Kina Ha nie mogła tego zignorować. Zdeterminowana, by zapobiec nadchodzącej katastrofie, opuściła Worusku i powróciła na Kamino, miejsce, którego nie odwiedzała od mileniów. Po przybyciu nie odkryła jednak żadnych oznak armii związanej z ciemną stroną. Pomimo tego była przekonana, że wizja w końcu się spełni, a jej lud odegra w tym kluczową rolę. Kina, widząc w tej sytuacji swój nowy cel, postanowiła się ukryć i przygotować na nadejście zagrożenia. Korzystając ze specjalistycznego jachtu podwodnego, udała się do głębin oceanu, gdzie odnalazła ruiny starożytnej placówki w kanionie Sliki, zatopionej podczas wielkiej powodzi. Tam spędziła tysiąclecia w samotności, próbując zabić czas, oglądając holowidy i medytując nad przyszłością. W międzyczasie Kaminoanie, wciąż rozwijając swoje technologie klonowania, stworzyli wiele armii na zlecenie różnych frakcji i Kina nie była w stanie rozpoznać, która z nich miała stać się zgubą dla galaktyki. Niestety jej intuicja zawiodła. Nie zdawała sobie sprawy, że armia klonów stworzona dla Republiki na zlecenie mistrza Jedi Sifo Dyasa była w rzeczywistości częścią planu mrocznego Lorda Sithów Dartha Sidiousa i dokładnie tą armią widzianą w wizji. Gdy wybuchły wojny klonów, Kina Ha pozostała bierna. W trakcie swojego życia była świadkiem wielu konfliktów i nie wyczuła, że za tym konkretnym stoi wyjątkowo potężna mroczna siła. Jednak gdy Sidious wydał rozkaz sześćdziesiąty szósty, a armia klonów wymordowała niemal wszystkich Jedi, Kina Ha uświadomiła sobie, że jej wizja właśnie się spełniła. Było już za późno, by interweniować, a poczucie winy za swoje zaniedbanie zaczęło ją prześladować. Postanowiła opuścić Kamino i gdy wydawało się, że padnie ofiarą czystki Jedi, z opresji uratowała ją przemytniczka Nyreen Volen. Na pokładzie jej statku spotkała młodą padawankę Talizibeth Enwandung Esterhazy, znaną jako zwiadowczyni. Razem postanowiły schronić się na planecie Mandalore w twierdzy Kiri Morut, należącej do mandaloriańskiego instruktora klonów Kala Skiraty, który żywił głęboką nienawiść do Kaminoan za ich bezwzględne traktowanie klonów. Początkowo traktował Kinę z nieufnością, a nawet wrogością. Uważał, że Kaminoanie są współwinni tragedii, która spotkała galaktykę po wydaniu rozkazu sześćdziesiątego szóstego. Skirata, będąc świadomy jej niezwykłej długowieczności, postawił warunek, że może pozostać w kompleksie Kiri Morut, jeśli pozwoli doktorce Ovolot Quile Utain pobierać próbki jej genów. Badania te miały na celu spowolnienie procesu starzenia u adoptowanych synów Skiraty, klonów dotkniętych przyspieszonym starzeniem. Kina, nie darząc swojego ludu sympatią z powodu ich bezduszności, zgodziła się na tę prośbę, widząc w tym możliwość odkupienia win swojego gatunku. W trakcie trwania badań starała się być cierpliwa i żyć w zgodzie z Mandalorianinami.
Z czasem społeczność ta zaczęła ją traktować jak starożytną damę, daleką od stereotypowego obrazu Kaminoan. Jej nawyki często wywoływały zaskoczenie. Na przykład zamiast unikać słońca jak inni Kaminoanie, lubiła siedzieć na otwartej przestrzeni z czapką chroniącą oczy. W jej otoczeniu stale przebywała padawanka Talizi Bev oraz były Jedi Bardan Jusik, jeden z adoptowanych synów Skiraty. Później dołączył do nich również ocalały mistrz Jedi Arligan Zey, dawny mentor Jusika. Po zakończeniu testów genetycznych Bardan Jusik podjął decyzję o skontaktowaniu się z Djinnem Altisem, zbuntowanym Jedi, który jeszcze przed wybuchem wojen klonów założył odłam zakonu zwany jako Altizjańscy Jedi. Ów odłam pozwalał na bardziej elastyczne podejście do zasad, w tym zakładanie rodzin i przyjmowanie więcej niż jednego ucznia. Altis i jego zwolennicy byli znani z działań humanitarnych na ubogich i słabo rozwiniętych światach. Z czasem zaczął przyjmować w szeregi swojego zakonu osoby niewrażliwe na moc, wykazujące ogromną chęć zmieniania galaktyki w lepsze miejsce. Po powstaniu Imperium altizjańscy Jedi zeszli do podziemia, tworząc sieć kontaktów pomagających ocalałym Jedi uciec przed prześladowaniami. Djinn Altis zgodził się przyjąć trójkę uciekinierów i zabrać do swojego tajnego schronienia. I tu historia pierwszej kaminoańskiej Jedi dobiegła końca. Nie wiemy, jaką rolę odgrywała wśród altizjańskich Jedi, ale można założyć, że poświęciła resztę swojego długiego życia na pomaganiu innym ocalałym strażnikom pokoju przed prześladowaniami ze strony opresyjnego Imperium, jednocześnie wciąż starając się żyć zgodnie z kodeksem Jedi i naukami swojego dawnego mistrza. Na tym zakończę ten odcinek, który mam nadzieję się wam spodobał i przedstawił w interesujący sposób sylwetkę dość mało znanej postaci. Dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie i czy chcielibyście więcej podobnych historii. Jeżeli macie ochotę wesprzeć moją działalność w tworzeniu kolejnych treści, zachęcam do zostawienia lajka pod filmem i subskrypcji z dzwonem. Na koniec życzę wam wszystkim udanego dnia, niech zdrowie zawsze wam dopisuje i do usłyszenia w innych materiałach. Niech moc będzie z wami.